Małe.
A, tak, powtarzał to bez przerwy.
Da się grać.
I nigdy mu się nie nudziło.
Lol. Nie.
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym okiem. Jest nowa, nie pamiętam jej.
A, to pamiątka po kuroliszku ze spali. A blizna? Cóż, kolejna do kolekcji, nie ma o czym mówić. Za to ta twoja to całkiem ładnie się zagoiła.
O, w mordę, tu eksperta mam.
Awalach zrobił dla mnie specjalne maści.
Tylko jak na bramce stoi.
Ale to było zanim spadła na niego klątwa. Ciekawe, gdzie teraz jest.
Zdjęliśmy z niego klątwę, jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz. Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego. Miły prezent po przebudzeniu.
Ufasz mu?
A Walachowi? Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga? Wiedzący raczej nie przepadają za ludźmi.
Tu nie chodzi o mnie, tylko o moją moc. Zresztą, o co innego mogłoby chodzić. Awalach uczył mnie ją kontrolować i pilnował, żebym nie wpadła w ręce Eredina.
O, ekspercik. Ekspercik nie trafi.
Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Awalachem?
Odkąd zostawiłam ciebie i Yen na wyspie Jabłoni, Eredin i jego czerwoni jeźdźcy cały czas deptali mi po piętach. Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie znikąd zjawił się Awalach. Odnalazł portal i przeniósł nas do świata, w którym Eredin nie mógł nas wytropić chyba z pół roku.
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz. Trzeba było tam zostać.
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że Dziki Gon zgubił mój trop na dobre, że jest już bezpiecznie.
Kurka! No za ciul.
Poza tym chciałam was odnaleźć. Ciebie i Yennefer.
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
No to mi opowiedz, jak to było. Po kolei.
Jak tylko pojawiliśmy się na Ard Skellig, Eredin od razu nas namierzył. Jego jeźdźcy nas osaczyli. Myślałam, że to koniec. Ale okazało się, że Eredin ma inny plan. Wyciągnął filakterium i odkorkował je. Nagle wszystko spowiła mgła, a Avallac'h zaczął się dusić.
No kurka, jak gdzie on
To wtedy Eredin rzucił klątwę, która zamieniła Avallac'ha w Umę?
się patrzy.
Mhm. Wtedy. Nie chciał go zabijać, tylko upokorzyć. Ale Avallac'h nie poddał się bez walki. Rzucił zaklęcie, które spustoszyło szeregi żołnierzy Gonu.
No kurka, jeszcze mnie rąbnął. No.
I przy okazji połowę lasu na Ard Skellig.
Ale też dało nam czas na ucieczkę. Avallac'h otworzył portal, skoczyłam. Miał być tuż za mną, ale chyba przez tę klątwę coś poszło nie tak i nie zdążył.
No nie, no.
Tak czy siak umówiliśmy się, że gdyby coś poszło nie tak, spotkamy się w jego kryjówce, w Velen.
No i zarąbiście.
Ale nie udało wam się spotkać.
Nie. Przeszłam przez portal i zamiast do kryjówki Avallac'ha wpadłam w sam środek krzywuchowych moczarów. Ledwie uciekłam od wiedźm. A potem był baron. Wiesz, że wziął mnie na polowanie? I ubiłam dzika mieczem.
Słyszałem.
W sumie to był przypadek. Tego dnia w ogóle nie chciało mi się jechać na to polowanie, ale głupio mi było odmówić. Nie wzięłam żadnej sensownej broni, bo nie miałam zamiaru jej używać. Chodziłam tylko po lesie i oddychałam świeżym powietrzem. Aż nagle usłyszałam dziwny dźwięk.
Dzik cię zaatakował.
Mhm. Był wielki jak tur i szarżował prosto na mnie. A ja miałam tylko miecz. Musiałam sobie jakoś radzić.
I świetnie ci poszło. Ludzie barona do dziś to wspominają.
To byli prości żołnierze, ale dobrze się z nimi dogadywałam. Szkoda, że musiałam stamtąd uciekać. Ale nie chciałam im ściągać na głowy dzikiego gonu. Poza tym wiedziałam, że klątwa postępuje.
Kurka, nie jedź tam gdzie ja.
Więc zamiast szukać Avallac'ha, postanowiłam znaleźć ciebie i Yen.
To jak to się stało, że trafiłaś do juniora?
Nie mogłam was znaleźć, a potrzebowałam kogoś, kto byłby w stanie naprawić filakterium. Zwykli rzemieślnicy nie wchodzili w grę. To musiał być ktoś, kto włada silną magią.
Kom.
Jaskier wziął sobie za punkt honoru, żeby mi pomóc. Zorganizował spotkanie z jakimś czarodziejem, ale okazało się,
Kurde, ten ekspert chłopie w tym meczu cały czas na bramce stał.
Mhm.
że to pułapka Straży Świątynnej.
Nawet nie wiesz. Dosłownie.
Nic mi o tym nie mów.
Może umie grać na bramce?
Pewnie nie chciał cię denerwować.
Może.
Potem się dowiedzieliśmy, że straż regularnie urządzała takie prowokacje, żeby złapać kolaborujących z czarodziejami.
Ale ten jeden, co grał, to masakra.
Stało się oczywiste, że musimy znaleźć inny sposób.
Wtedy Jaskier powiedział, że jest w Novigradzie człowiek, który może więcej niż inni.
Ile okazji zepsuł.
I na pewno ma dojście do kogoś, kto może naprawić filakterium.
Pusta brama, ten było wybił.
Skurwiel junior.
Mhm. Czułam, że to nie jest najlepszy pomysł, ale byłam zdesperowana. Nie miałam wyboru.
Pimpa my race.
Przeczucie cię nie zawiodło. Skurwiel to nie był najlepszy materiał na wspólnika.
Ten cholerny prosak ubzdurał sobie, że go oszukaliśmy i porwał Dudu.
A wy go odbiliście i uciekliście na Wyspę Świątyni.
Sobor jem chrupki, nie kebaba.
Świetny pomysł.
Nie wolno jeść
Nie było czasu się zastanawiać, po prostu wialiśmy przed siebie.
z Biedronki.
Nawet się nie zorientowałam, kiedy strażnicy zapędzili mnie w kozi róg.
Nie z Biedronki.
Wiedziałam, że muszę zniknąć. Natychmiast.
I wtedy przeniosłaś się na Skellige.
Keczupowe chrupki.
Wybrzeże Hindarsfjall to było pierwsze przyjemne miejsce, jakie mi przyszło do głowy.
Orzechowe.
Kiedyś pływałam tam z Hjalmarem.
To ja właśnie mam orzechowe dzisiaj z Biedronki, ale nie dobre.
Czyli to w zasadzie był przypadek, że tam wylądowałaś.
Ja mam z Aldi.
Myślałem, że się tam umówiliście z Awalachem.
Niedobre.
Nie, on po prostu poczuł, że użyłam mocy. Na takiej samej zasadzie Eredin potrafi wyczuwać, gdzie jestem.
Dobra bramka. Fartem trafiłem.
Zresztą właśnie dlatego niedługo potem pojawił się tam ze swoimi jeźdźcami.
Piłkę <laughs> wpadła do bramki.
I znowu wszystko potoczyło się szybko.
A nie, to samobój.
Lofoten, atak gonu, ucieczka.
Kurczę, przy mnie. Piękny samobój.
Następne, co pamiętam, to sny. Tylko sny.
Co ci się śniło? Bo ja miałem ostatnio same koszmary.
Gol. Odbij to. Ziomek, odbij.
Ja w większości też. W jednym czaił się na ciebie stwór, który wyrósł z martwego dziecka. No, to było okropne. Ale były też miłe rzeczy. Na przykład siedzieliśmy przy ognisku i piliśmy dobre wino, a wszędzie wokół ludzie tańczyli i śmiali się.
I okienko. Asysta.
To podoba mi się znacznie bardziej.
2-2.
Mnie też, ale i tak zawsze wszystko kończyło się w jakiejś wieży. O czym bym nie śniła, w końcu zawsze i tak wchodziłam do wieży.
Kurde, lagów nie ma, ale ta piłka.
Znasz tę wieżę? Wiesz, gdzie jest?
Nie wiem gdzie jest.
Nie wiem, wydaje mi się, że nie, ale z drugiej strony było w niej coś znajomego i przerażającego.
LOL.
Była surowa i martwa, ale jednocześnie czułam, że muszę wejść do środka.
Udało ci się?
Nie, zawsze kończyło się na poszukiwaniu wejścia. A ostatnim razem, zamiast wieży, zobaczyłam twój siwy łeb. Gdyby nie ta blizna nad okiem, myślałabym, że to dalej sen.
Ja się bałem, że nie żyjesz.
Drama.
Spotkałem tu kilku krasnoludów, którzy próbowali cię obudzić.
A ten tylko S, H, S, H, S, H.
Mówili, że jesteś lodowata i nie oddychasz.
A jednak przyszedłeś.
Kto by tam słuchał krasnoludów?
I 3-0.
A propos, już się niecierpliwię.
Leżu.
Zbierajmy się.
Microphone muted.
Na brzegu czeka łódka, a potem musimy dotrzeć do Kaer Morhen. Konno.
Racja. Lepiej podróżować w konwencjonalny sposób. Chociaż przez portal byłoby szybciej.
To w mgnieniu oka ściągnie Eredina. Wolę nie ryzykować. Poza tym nie cierpię portali. Zaraza. Słuchaj, musimy coś wymyślić, żeby wrócić.
No i sobie.
Zabierz nas stąd.
Będą wiedzieli, gdzie jesteśmy. Będą wiedzieli, jak mnie znaleźć.
Już to wiedzą. Ciri, zabierz nas do domu.
Uff.
No już.
No nie.
Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri!
Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Siostrzyczko.
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.